Dzień dobry, witam serdecznie, Michael z tej strony. Jak zawsze elegancki, piękny, ładny. Słuchajcie, kolejny film na kanał. Dzisiaj troszeczkę inny, bo mam fajnego gościa. Przed Państwem mój serdeczny kolega Mariusz Wróbel.
Witam serdecznie.
Gdzie się znajdujemy dzisiaj?
To są stawy u Sikory, Nowa Wieś, komercja. No, postaramy się o dobry wynik dzisiaj, nie? Z karpiami.
Tak, wynik z karpiami. My już mniej więcej wiemy, jak to będzie wyglądać. Wiemy, lokalizacja sprawdzona, teren sprawdzony, wszystko jest. Słuchajcie, no, jakie będą wyniki, jak to się wszystko rozejdzie, no to wyjdzie w praniu, to sobie zobaczycie na filmie, nie? Także zapraszamy na kolejny film Lubuskie Eldorado. U mnie dzisiaj w kotle w pierwszej kolejności z Eldorado pelecik 2 mm, truskaweczka. Z pierwszy. Drugi jest najpiękniej pachnący na świecie. SK Feeder. Perfect Dynamic. Mariusz, zobacz, jak ci się podoba.
Cudowny zapach.
Masz kota?
Pewnie.
No, to jak kocia karma, nie? No i trójeczka klasycznie Osmo z Alienem i dodatkiem zanęty. Mariusz, co tu supnęliśmy?
C Super L, S, C Super L, przepraszam, jest Osmo, żeby lepiej się kleiło, nie?
Tak. Teraz Mariusz zrobił swoje. Mariusz zrobił sobie wstępnie odrobinę zanęty.
Tak, Competition mam z Featherbite'a. To będzie dla mnie jako panierka na wierzch. Pelet oczywiście Aliens Osmo. Do tego jest z 9 mm pelet do strzelania na krótką linię. Do tego co będzie jeszcze? Kukurycka oczywiście. No i jak grubsza rybka podejdzie, to żeby ją utrzymać, dynamit corn z Featherbite'a będzie, nie? Żeby ją utrzymać w łowisku.
Tu masz otwartego Aliena.
Także Zasypujemy.
To jeszcze raz, bo wiesz co, ja nie przyuważyłem, to co ty masz dzisiaj na słodko?
Na słodko będzie pelet, słodka kukurydza z Featherbite'a i na śmierdząco Alien.
Okej. A do peletu na kukurydzę? Co na hak?
Co na kak? No zobaczymy, co będzie współpracowało. Zacznę na pewno od czego? Od Rangersów na pewno.
Okej.
A jak nie pomoże, no to spróbujemy na Aliena może. Zobaczymy, wszystko idzie.
Ja dzisiaj na truskaweczkę zakładam syrop klonowy albo orzech tygrysi. Tak sobie wymyśliłem. Chyba że się skuszę i jeszcze na kukurydzę, ale to już w praniu wyjdzie. Do naszego Aliena wrzucam dzisiaj furię. A jeżeli chodzi o SK Feeder, o Perfect Dynamika, chcę tutaj dzisiaj właśnie założyć Aliena, na którym będę... Alien będzie, tu mieszanka Aliena będzie z furią. A jeżeli chodzi o pelet z 2 mm z SK Feedera, tu założę na hak Aliena, czyli Alien będzie dzisiaj w zasadzie w dwóch porcjach, z tym, że jeden będzie w pelecie, a drugi będzie haczykowy, nie? Oczywiście z panierką.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
Mariusz, na co się łowisz? Jakie zestawy masz?
Tak o, mam tutaj Engage'a, wędeczkę 3-metrowego, do tego kołowrotek Enzon LT Plus 5000. Druga wędeczka to jest Zemexa High Pro, 3,60 do 80 gram. Engage'em będę łowił tu bliziutko na bombkę, tak do 7 metrów maksymalnie. High Pro będę rzucał tak około 40 metr. Metoda na metodę, na bagnet. Cała paleta od Osmo plus Rangers, ewentualnie SK Feeder. Zobaczymy, co się sprawdzi.
Dobra, to teraz tak. Pierwszy zestaw to jest kij Daiwa Ninja 3,30, on jest do 80 wyrzut. Z kołowrotkiem też od Daiwa Ninja. BRLT 3000. Jest to mały zestaw, ponieważ nim nie łowię na dalekie odległości, tylko gdzieś sukcesywnie, gdzieś myślę 20-25 metr maksymalnie. To jest pierwszy zestaw. A, no i oczywiście koszyczek z Prestona, 20 gram. I drugi zestaw jest bardzo podobny, z tym, że kijek jest Genlock Enzo do 75 gram, 3,60 długi. Koszyk oczywiście ten sam, 20-30 tu zmieniam. Z tym, że tutaj mam kołowrotek Daiwa Match and Feeder LT4000C. Większy ze względu na to, że na dalszych odległościach, nie? Także pierwszy kij będzie, myślę, 20-25 metr. Tym może będę rzucał gdzieś około 30-40, plus minus. Zobaczymy. Dwie linie sobie wstępnie zanęcę, jedną węteczką do lewej, drugą węteczką do prawej. No i tak jak mówiłem, kukurydza z kukurydzą. No i będę rzucał klasyczek, czyli Alien. Będę na zmianę rzucał z Furią, a drugi śmierdziel to jest Perfect Dynamit, Dynamic z SK Feeder z Alienem. Także tak to wygląda, nie? Jeżeli będzie potrzeba, no to gdzieś tam będziemy to podlewać epidemią, ale zobaczymy. Myślę, że nie będzie potrzeby. Zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie, nie?
Już się chyba coś nie chce zmęczyć. No już, już, już.
Może foteczkę ugięcia zrobić z boku. Najważniejsze, żeby starać się prowadzić tak rybę, żeby nie przeszła przez pole nęcenia tutaj na bliskiej linii, nie? To wtedy wypłoszy ci te ryby, które sobie znęciłeś tutaj.
Ściągnąłem go i mnie do klipsa aż wyszedł, nie?
No.
Tutaj akurat mieliśmy dublecik. Ja zaciąłem w pierwszej kolejności swoją prawą węteczkę, po czym Mariusz od razu zaciął w sumie swoją rybę, no i ja lada moment na drugiej wędce miałem branie. Także leciałem na dublecie i miałem dwie ryby na dwóch wędkach. No łatwo nie było, jakoś sobie gdzieś tam człowiek musiał poradzić. Holowałem raz jedną, raz drugą, przytrzymywałem, puszczałem dalej. Popuszczałem troszeczkę sprzęgło, żeby bardziej pracowała ryba, się troszeczkę zmęczyła, żeby nie była tak aktywna i agresywna. Po chwili Mariusz swoją rybę wyholował, po czym przybiegł do mnie, żeby mi po prostu pomóc poradzić sobie z jednym podbierakiem, z dwiema rybami. Tutaj już ryba była na tyle blisko i jedna i druga ryba była na tyle blisko, że było już naprawdę, naprawdę ciężko. Jak widać, że ryby były gdzieś, myślę, z 2-3 metry ode mnie. Dobrze, że akurat Mariusz szybko wyholował swojego karpia, przyszedł i wziął ode mnie jedną wędkę, co pozwoliło mi dość wygodnie i spokojnie podebrać jedną rybę, po czym mogliśmy się zabrać, że tak powiem, za drugą rybkę, czyli ja podebrałem swojego karpia, wyholowałem go chwilowo na brzeg, zawiesiłem sobie na balkoniku swój podbierak, wziąłem od Mariusza drugą wędkę, no i Mariusz podbiegł po swój podbierak, no i właściwie to nam pomogło sprawnie wyciągnąć dublecik. No i wszystko skończyło się dobrze, nie? Także ciekawa sprawa, nikt się tego nie spodziewał, a mieliśmy trzy ryby na trzech kijach w tym samym momencie. A tu proszę bardzo, pod koniec karpiowy dublecik i wszyscy byli zadowoleni.
No, chłopaki już przybrani, mordy spalone, zwarci gotowi do wyjazdu. Mariusz, jakieś samopoczucie dobre czy złe?
W chuj gorąco.
A jak ci się podobały dzisiaj wypad na ryby?
Całkiem spoko.
Zadowolony?
Mogły być troszkę większe te rybki, ale zabawy było dużo.
Nie no, był... Poczekaj, czekaj, bo to na YouTube idzie. Ryby były bardzo duże i mega duże, ale my ich po prostu nie nagrywaliśmy, bo to nie ma sensu, to nie chodzi o to.
Tak.
Trzeba pokazać finezję z tych małych połowów. <laughs>
Dokładnie.
No, pozdrawiamy serdecznie.